Witam serdecznie, mój ulubiony rozmówca. Dzisiaj cały i zdrowy, słuchajcie.
Witam.
Dzisiaj jest cały i zdrowy.
Tak jest.
Jeszcze.
Tak jest. No, oby, oby, no dobrze.
Jak samopoczucie?
Rywal troszeczkę sprowokował, ale to nakręcił jak pozytyw.
Ale cię nakrzyczał. Ale widziałeś go chyba wcześniej w akcji.
Nakręcił mnie. No, nakręcił mnie jak pozytywkę troszeczkę, więc mówię, jest wszystko dobrze.
Ale tam troszeczkę ci się nie podeszło, bo widziałem cię spokój, całkowity spokój.
No bo generalnie zazwyczaj jestem spokojny. Krowa, która dużo muczy, mało mleka daje, no. <laughs>
No tak czasami mówią, ale kurde, nie wiadomo co, co się może wydarzyć w tych.
No, no zobaczymy, no. Zobaczymy jutro, zweryfikujemy to, to wszystko i tyle, no.
Góral, przygotowania jak wyglądały, co się działo?
A powiem tak, o, no byłem też w Gdańsku u Michała Wlazło w Crosscore Fight Gym, z chłopakami też tam posparingowałem, więc też było dobrze, ale generalnie też dużo, dużo, dużo pracy i troszeczkę te przygotowania nie wyglądały tak, jakbym odpowiednio chciał, ale jest dobrze, myślę, że progres jakiś tam i tak został zrobiony, więc, więc myślę, że wszystko będzie dobrze.
Progres, nad czym pracowałeś?
No generalnie nad opanowaniem takiego, takiego siebie, żeby się nie śpieszyć i tak dalej, żeby to, to, to gdzieś opanować, bo zawsze gdzieś to się śpieszę, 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 a tutaj jednak trzeba troszeczkę tego temperamentu uspokoić.
No właśnie, jak zdrowie, bo przede wszystkim po ostatnim pojedynku no wyglądałeś jak nieboskie stworzenie, tak bym powiedział.
Znaczy zdrowie dobrze, bo w grudniu jeszcze stoczyłem walkę w Czechach, yy, gdzieś za zgodą Gromdy, więc mówię, tam niestety połamałem.
Ale gołe pięści tam nie były chyba. Gołe?
Były gołe pięści, były gołe pięści, były gołe pięści, była, by, była tam, była tam walka o pas y, Federacji Valhalla z niepokonanym Czechem, który walczy w B K F C też.
A, gołe, gołe pięści. No myślałem, że na małe rękawice żeś. A.
No niestety w trzeciej rundzie gdzieś połamałem na nim rękę i musiałem się wycofać z pojedynku, ale, ale jak widać teraz jestem tutaj, jest wszystko w porządku, dam z siebie na pewno wszystko, więc, więc dążę do tego, żeby jutro wygrać pojedynek.
Ja cię podziwiam, bo ty włazisz tam te, te, w tej pracy gdzieś tam po, tych, po tym industrialnym klimacie i jeszcze dasz radę trening zrobić?
No, czasami się zdarzy, że nie dam rady, bo, bo wiadomo, konstrukcje też są ciężkie fizycznie, a, ale aczkolwiek zazwyczaj gdzieś staram się jeszcze nawet gdzieś w danym mieście, jak jestem, choćby nawet byłem w Darmstadt, no to też tam byłem na sali u chłopaków w Temple School w Niemczech, gdzie też poznałem dobrych chłopaków.
U Sefera G T P?
Serw, no, a, dokładnie.
Sefer.
No, on, ta, ma, mają tam swoją galę we Frankfurcie M F C bodajże.
Świetny organizator w ogóle.
Tak. I u niego gdzieś tam byłem, więc mówię, bardzo fajnie mnie tam przyjęli. Też tam yy, później gdzieś tam na Instagramie, jak zobaczyli, że przyszedłem tutaj, gdzieś z Instagrama zobaczyli, no to wie, już tam się dowiedzieli więcej na ten temat na pewno.
Wiedzieli, słyszeli o Gromdzie?
Ale też byli polscy chłopacy, którzy yy, też tam trenują i, i też serdecznie ich pozdrawiam.
No to na pewno wiedzieli, co to Gromda, bo gdzieś mnie rozpoznali.
Dzisiaj te polsko-niemieckie takie starcie, e, można powiedzieć bardzo międzynarodowa Gromda, chyba bardziej międzynarodowej jeszcze nie było.
No dokładnie tak. No taka wersja, powiem szczerze mówiąc, no jest bardzo fajna, bo i chłopacy też mówią, że no lepiej się będzie walczyć z chłopakami zagranicznymi niż tak jak na przykład z, z, z chłopakami z Polski, no bo tutaj jak mamy czasami się już się też na tyle znamy i mamy się bić między sobą, no to też ka- każdy wie, o co chodzi, a tutaj możemy być zaskoczeni przez rywali z zagranicy, tak?
To już każdy wie, o co chodzi.
I to, to jest, to jest fajny taki rąbek tej adrenaliny większej i większej złości sportowej.
Oglądajcie Gromda, pierwszy, yy, trzydziestego pierwszego maja, godzina dwudziesta. Góral, jeden z najbardziej krwawych zawodników tej Gromdy, będzie z nami, także serdecznie dziękuję, Góral, powodzenia i obyś w dobrym zdrowiu skończył walkę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.